Tak, panie kolego, ta gra jest podobno najlepsza na PlayStation. No słuchaj, moim zdaniem jest to najlepsza gra na koniec PlayStation 4. Bo to jest już raczej koniec PlayStation 4, będzie teraz nowe PlayStation 5.
Przynajmniej nadal będziemy mogli modlić się.
No i to jest taka już flagowa, pożegnalna gra. No zobacz, grafika jest piękna. Wszystko elegancko. Jesteś takim tym. To samuraj, nie samuraj. Japonia. Na Japonię najechali Mongoli. <laughs> Mongole najechały. Oj, zobacz, jak pięknie. To jest wyspa japońska. No i trzeba przed okupantem się bronić, prawda? A jak to się bronić? No, zaraz zobaczysz. Mam swojego konia, który zawsze i wszędzie tutaj mi towarzyszy. Chodź tu. Jak ty stamtąd zejdziesz? No i zobacz, jest i woda, są i pory dnia, jest dzień, noc. O, bocian, to takiego nie widziałem, bocian. Kurde, czekaj, drugi jest. Nie trafiłem, kurde. Kurczę, chciałem znaleźć bociana, no. Ciekawe, czy mięso z bociana jest dobre. Dobra. O! Proszę ja ciebie, dziki są. Popatrz, dzik jest dzik i dzik jest zły. Możesz dzika opatroszyć. Proszę bardzo. I już jest. Pumpernikiel z dzika.
Dzięki.
Są i jelenie. Dobra, jest. Są i te czaple. O, o, o. No przecież go trafiłem. Kurde, czaple chciałem. Dobra, dobra, jest już tam. Nie da się czapli chyba zabić. Albo trzeba dwa razy w nią strzelić. Nie wiem, nie mam już strzału. No dobra, dajmy sobie spokój z czaplą. Tu jest takie coś, że sobie możesz budować, panie kolego, postać, gear, ciosy, kolekcje. Powiem ci, że on ma bardzo ograniczone te ciosy. Mimo że mam prawie wszystkie, to mogłoby być jak w God of War, że te ciosy są takie spektakularne i fajne. On tu jest trochę taki sztywny, no. To jest walka mieczem, ale mógłby być tak, wiesz, Ograniczone te ciosy są straszne. No ale co zrobisz? Po wodzie możemy iść? Możemy. Co tu mamy? Dziki. Uciekać. Czaple odlatywać. Burza jakaś idzie. Tak, jest tu burza, jest tu jasno, jest tu dzień, jest tu noc. Także tak naprawdę. Gdzie ci Mongołowie? Już po połowę ich wypędziłem. Koń też skacze. Popatrz. A jemu nic nie będzie. Ja go tak męczę i on siadasz, jedziesz dalej.
Dobry z ciebie koń, Nobuko.
Popatrz.
Żółty ptak.
Żółty ptak pokazuje ci sekrety, ale to my już nie bawimy się w sekrety. Zobacz, ile zwierząt i jak ptaki latają, widziałeś? Prawda, że fajnie? Co to jest? O, jest jakaś plantacja, czy co to? Znajdziemy tam wroga? Chyba znajdziemy. A, musimy ochronić zakładników. Oni tam zakładników mają. Widzisz, zabił nam zakładnika. I jest lipa. Musimy ochronić zakładników. Jeszcze raz. Załadowuje się dość szybko. Więc trzeba by troszeczkę tak, wiesz, z ukrycia, jak Assassin's Creed, nie? Ich czasnąć. Jest. Psa z ukrycia to raczej nie czasie. Kurde, psy, no. Widzą mnie? Boni. Dobra, zabiją zakładników. Dokładnie, samuraj.
Jak tam, żyjesz, koleżko? Ja cię ochronię. Jest tu ktoś jeszcze? O kurde, chcą zabić zakładnika. Szybko. Biegnij. Płyń, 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 bo zabiją go. Jak ja nie lubię tych gości, co strzelają z łuku. Zakładnik, zakładnik najważniejszy. A, widziałeś? No, i to ja rozumiem. Mój zestaw ciosów, panie kolego.
Musisz mi pomóc!
Dobra.
Wszystko będzie dobrze.
Co jestem w błocie? Opaprany, widziałeś? Realnie, nie?
Kamień z serca. Dzięki ci, panie Sakai.
Już dobrze.
No co dzięki, a gdzie pieniądze? Złoto potrzebuję. Co za burak, no. Opłukać się muszę trochę, dobra. Opłuczemy się troszkę. No dokładnie, dobra, tego też trzeba uwolnić, zapomniałem o tym. Co, pośpiesz się, co?
Uwolnię cię.
No.
To najlepszy dzień w moim życiu, panie.
Idź. Dbaj o siebie.
<laughs> Dobra, panie, idź pan już. Kogo mam jeszcze uratować? Tam jest jeszcze ich paru. Assassin's Creed. Patrz, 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 patrz. Dobra, bo on go zabije. Tamten zwiewa już, patrz. Nie mam broni? Ty, gdzie uciekasz? Nie uciekaj, nie, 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 nie zostawiamy wolnych gości. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Musimy go dogonić. Co on taki szybki, że go koniem nie mogę dogonić? Chodź tu. Co? Nie żyje. O kurde. Dual. Patrz, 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 jak będzie wyglądał dual.
Wyciągać broń!
I tu trzeba się skupić, zobacz. A, drugi mi się nie udał. Ale jeden mi się udał. Co on go zapalił? <laughs> Ja też mam takie bombki. Patrz, patrz teraz. A! To był cios szoguna. Znowu jestem cały brudny. No, to nic. Pozbieramy wszystkie graty, co mam pozbierać? Chodź tu, mistrzu. Mieliśmy tamtego uwolnić, zapomnieliśmy, nie? Wracamy. No powiem ci, że jak co jest starą konsolą. O, zajebiście, muszę ci powiedzieć. Słuchaj. Pomyśl sobie, ile to jest letnia konsola. O, to są porządni przeciwnicy, czekaj, damy radę?
Słyszałem coś. Prowadź. Jesteś... Otoczyć go!
Właśnie.
Głupiec, nic więcej!
Tamten uciekł? Ty uciekł. Co za kurde, uciekają wszyscy. Przede mną.
Siedzimy w tym razem.
Przede mną, królem miecza. <laughs> I jaką mam wprawę? Wszyscy spierniczają. Prawdziwy mistrz szpady, jak to mówią. <laughs> Miałem was uwolnić, buraki.
Nie ruszaj się.
Prawie straciłem już nadzieję, panie.
Już dobrze.
Dobra, dobra. Będzie jeszcze promocja. Dasz radę. Biedronka otwarta w niedzielę, możesz iść. Tam ktoś jest. A
Uwolnię cię.
gościu czekał i stał tam, patrzył. Dziwne.
Jesteś niczym Gosaku, mój panie. W dowód wdzięczności weź ten klucz do zbroi.
Niczym kto? Chyba ci zaraz zajebie.
Będę ją nosić jako obrońca ludu Tsushimy.
O, klucz. Myślałem, że mnie obraził, sorry. Myślałem. No i wyzwoliłem to miasteczko i teraz tam, wiesz... <laughs> Woda przyjechała, patrz. <laughs> Będą pić i palić. O, co oni robią? Sprzątają? Aha, ogarnąć muszą wszystko. Dopiero w ten czas będą pić. Dobra, dzień się zrobił. A ja dostałem stal, ja potrzebuję złoto. Potrzebuję 2 złota, żeby polepszyć miecz. No ale wiesz, oni mi stal dają. Na co mi stal? A nie, bo to wieśniaka nie można jebać. No i tak sobie, człowieku, jeździsz po tym świecie tutaj. I tych Mongołów klepiesz, proszę ja ciebie, no. Co tu dużo mówić. Popatrz, jak pięknie zrobione. Nie mogę tędy, muszę tędy, bo koń po wodzie nie pójdzie. Ja pójdę, ale koń nie. Zobacz. Maki. Czyli tak zwana plantacja kokainy. <laughs> Czy heroiny, już nie wiem. Z maku do heroina, nie? Narkomani, kurde. Ale tego tutaj jest. Tam coś się dzieje. Zobaczymy, co tam się dzieje. Wyzwolimy kogoś? Chciałem standoffa pokazać lepszego, ale widzę, że nie ma na kim nawet. Dobra, jest. No standoff chciałem. Kurde, chciałem standoffa, ale widzę, że się nie da. Co on mi tak przeładował straszliwie?
Ten wiedziałem, że mi przeładuje. Ole mnie przyładował, dobra. Uciekam. A. Osza? No dużo, dużo. Ole mi przeładował. <laughs> Ta muzyczka mi rozpierdala po prostu. Po kolei was wszystkich rozwalę. No, tamci są niebezpieczni. Czekaj, czekaj. Dobra, mam. Tylko jednego rozwaliłem? Porażka. Ole mnie przyładował. On mnie nie zabił, widziałeś? Jednak tam to było bez sensu. Nie trzeba było tego użyć. Dobra, spróbujemy? Zginę. Na pewno zginę. A. Pies mnie trzasnął. Może standoff teraz się uda. Walczmy, zobacz, dobra. Weź. Trzech rozwaliłem. A, prawdziwy samuraj. Aż pies uciekł. I tak teraz będzie stał. <laughs> Wariat. Dobra. Czego tak miecz ma do góry?
Tchórz wciąż tu jest.
Wlazłem pod chałupę. O, pies. Pies mnie wyczuje.
Kurde, z tym psem, no. Idź bydle w cholerę. On mnie wyczuje. Dobra. A miałem go na tym. Miałem go na Asasynie. Dwóch. Siosiory! Dobra. On mnie wkurzył. O, tu. Co jest, kurde? Gościu tam był. Gdzieś gościa? Właśnie, to chciałem zrobić. Na końcu. Idealnie mi się udało. Sosore! Zajebista jest ta gra. Panie kolego. No i o to tu chodzi. Wyzwalasz Mongołów. Jeździsz. I co? No i prowadzisz tą wojnę z okupantem mongolskim. Przejdzie koń tędy? Nie przejdzie. No i co? I to tyle, no panie kolego. No, tu przeszedłem, tu przeszedłem. O, to jest tego jeszcze do rozwalenia. Grom. No, szczerze ci polecam tą gierkę. Bardzo wciągająca. Świetne kolory. Chociaż teraz nie jest w HDR, bo nagranie w HDR byłoby kiepskie na YouTubie. To trzeba by... Tutaj to nie jest takie proste w
Poddaj się! Uważajcie na niego!
Patrz, patrz, patrz. Widziałeś gościa? Ole mi zajęło.
Straciłem! Wezmę twój miecz!
Nic nie weźmiesz.
Już jestem cały brudny z błota. A? Aj. Przeładował mi raz. Oni bronią takich pudełek, wiesz? W tych pudełkach są gadżety. 45 supplies. Za to możesz naprawić broń czy tam coś. Czy może nie naprawić, ale upgrade'ować. O czym ja to mówiłem? Że jest zajebista. Nie, a trochę wszedł, wiesz? O, i wszystko w locie zbierasz, nie trzeba wsiadać, nie trzeba, wiesz, dokładnie w to wchodzić, tylko w locie sobie elegancko zbieramy. No i chyba tyle, jeśli chodzi o PlayStation. Polecam. Mam nadzieję, że wyjdzie wersja na PlayStation 5, która będzie jeszcze ładniejsza. No i oczywiście na komputery, jak wyjdzie jeszcze RTX 3080, to już będzie całkiem petarda, panie kolego. To już by było top. A rozwalmy jeszcze tych, tak na szczęście.
Kto mi stawi czoła?
Standoff? Ostatni raz. Standoff. Nie udało się. Kurde. To nie. A. Poszedł, widziałeś? Ten mnie wkurza. Z tymi twoimi zasranymi. Właśnie.
Strzałami. Ci goście ze strzałów trzeba ich pierwszych rozwalać, bo oni potrafią dobrze namieszać, jak to mówią. No i tyle, dobra, bo to już tak za długo gram. Chowamy szpadę, jesteśmy cali w błocie. Zajebista jest gierka, no trudno powiedzieć, że nie. <laughs> Polecam. I pozdrawiam, na razie.